Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w pierwszym odcinku z trzeciego sezonu mojej kariery. Nie spodziewałem się, że ta przygoda potrwa tak długo, ale jak widać, ma ta kariera potencjał. Proszę oczywiście o wypożyczenie, bo w Radomiaku nie planuję grać, a transfer definitywny, no nie oszukujmy się, z tym overallem z Ekstraklasy raczej nie miałby szans powodzenia. No i jak widzimy, szybko została spełniona moja prośba, więc pora się udać na wypożyczenie. Poza tym osiągnąłem maksymalny 25 poziom, więc tutaj już nie będziemy zdobywać nowych punktów umiejętności. Norwich City. W Anglii już byłem w dość przeciętnym klubie, więc drugi raz bym nie chciał tego powtarzać, odrzucamy tą ofertę. Następnie River Plate, wycieczka do Ameryki Południowej. Brzmi na pierwszy rzut oka ciekawie, ale jednak wolę to odrzucić. Następna oferta z Watfordu, tam już byłem. Całkiem niezłe wspomnienie, ale sukcesów brak, więc ta oferta zostaje również odrzucona. Następnie Olympique Marsylia. Byłem we Francji w mocniejszym klubie Monaco, no bo to my zdobyliśmy jednak mistrzostwo, więc Marsylia nie byłaby krokiem naprzód. Odrzucamy tę ofertę. West Ham. Ciekawa angielska drużyna. Na pewno poziom wyżej niż Watford i Norwich, ale jednak mam trochę bardziej ambitne plany. Następnie Ajax Amsterdam, dominacja w Holandii. Kolejne trofea na wyciągnięcie ręki. Brzmi ciekawie, ale wolałbym jednak jakąś topową ligę. Sporting Club de Portugal. Też można powalczyć o najwyższe cele w Portugalii, ale jednak wolałbym ofertę z tych top 5 lig europejskich, więc oferta z Portugalii jest odrzucona. Leicester, oj, tu już zaczynają naprawdę ciekawe kluby uderzać. Leicester, Leicester, piękne pieniądze, ciekawa perspektywa, ale poczekajmy jeszcze. PSV Eindhoven, jednak klub słabszy od Ajaxu, więc skoro odrzuciłem Ajax, to i PSV zostaje odrzucone. Tym razem widzimy powołanie do reprezentacji Polski, taki przerywnik mały, na ostatni mecz eliminacji. Inter, oj, to jest taka oferta, no powiem wam chyba, na którą czekałem. No ale właśnie, jak to jest z tym Interem? Pensja bardzo dobra, ale czy grają w Lidze Mistrzów? Tak jest, Borussia, Benfica i Midtjylland są ich rywalem. Chciałem zagrać w tej upragnionej Lidze Mistrzów, dostałem bardzo fajną ofertę i myślę, że taką ofertę trzeba zaakceptować. Jest to wypożyczenie marzeń do bardzo mocnego klubu, który gra w Champions League. Cóż więcej mogłem chcieć? Tutaj oczywiście wypożyczenie z Radomiaka Radom. W tym pierwszym odcinku zagramy klasycznie 3 spotkania, żeby nie był za długi. Hiszpania i kto wie, może nawet Liga Mistrzów, bo widzimy na horyzoncie mecz z Borussią. Handanowicz 80 overalla, Radu ile będzie miał? 79, Oliveira 67, tutaj 69 jeden z piłkarzy, no i Brazao 71, więc wybijam się na tle reszty. Po dwóch kolejkach Inter ma 2 remisy, więc nie jest to fantastyczny początek, ale może z nami będzie lepiej. Na czele tabeli kto się znajduje? Zobaczmy. Ekipa SST Napoli.
No i jeśli chodzi o ostatni dzień okienka, tutaj Salem pozyskany za 2 miliony, na pewno nie będzie to game changer. A jeśli chodzi o mecz z Hiszpanią, no to jak będzie w tym spotkaniu? No przegrywamy 2-0, więc ten mój upgrade, no delikatnie mówiąc, dość szybko zaczyna się oddalać. Ale może jeszcze odrobimy straty, kto wie. No bo oczywiście, żeby wbić kolejny archetyp, muszę mieć 10 zwycięstw z rzędu, łatwo nie będzie, ale dam z siebie wszystko, by to osiągnąć. Jest tutaj piąstkowanie i będzie kolejny w tym spotkaniu rzut rożny, chociaż pierwszy, gdy jestem na boisku. Milik, ależ bramka, uderzenie w okolicy okienka, gol kontaktowy dla reprezentacji Polski, 67 minuta, odzyskujemy nadzieję. Ale Hiszpania chce nas wypunktować, zobaczmy, Asensio, piłka w narożniku boiska. Na krótko, Olmo przy piłce, dogranie, zamieszanie, Bednarek drybluje, ale na szczęście w dobrą stronę. Jest przepuszczenie piłki do Torresa, Ferran Torres. Torres na pole karne, ale to ja króluje w przestworzach. I czy będzie jeszcze akcja? Niestety nie było, Polska przegrywa. A mój upgrade archetypu, no oddala się, no bo wiecie, muszę mieć te 10 zwycięstw, pamiętajcie, w oficjalnych meczach. Tam mecze towarzyskie nie bierzemy pod uwagę, no bo one też żadnego znaczenia nie mają, liczą się tylko mecze oficjalne. No jak widać w tym oficjalnym spotkaniu z Hiszpanią, no delikatnie mówiąc, nie poszło nam najlepiej. Wiadomo, Milik zdobył, gdy byłem na boisku, bramkę kontaktową, ale na niewiele to się zdało, bo niestety przegraliśmy, ale i tak mamy pierwsze miejsce w grupie, druga Portugalia, Hiszpania, Norwegia i Szkocja muszą obejść się smakiem. No i to mi się podoba, że my jesteśmy najlepsi. Diogo Jota królem strzelców. Jeśli chodzi o asystentów, kto tam będzie królował? Ruben Neves między innymi i kilku innych piłkarzy, a De Gea miał najwięcej czystych kąt, bo nie grał. No i Empoli będzie naszym rywalem w drugim meczu. Dajmy z siebie wszystko, żeby wygrać. No i widzimy spokojne rozgrywanie piłki. Co wymyśli Inter w tej sytuacji? Mija dogrywa do środka, strzał Firmino, broni to Buraj. Ależ fantastyczna interwencja bramkarza, obronił to końcówkami palców. No i jak widzimy, Empoli w natarciu. Crociata do środka, Sztulac z dystansu gol Muciego. No niestety zmienił tor lotu piłki, inteligentne zachowanie gracza z Albanii. No i niestety Empoli na prowadzeniu. Dobre dogranie do boku, zobaczmy. Pirello może dośrodkowywać, zwleka z tym jednak. Wreszcie centruje, podbita piłka przez De Vrija. Zgranie do środka, strzał bardzo anemiczny i piłka kończy w moich rękach. Dobrze Lemar napędza naszą akcję ofensywną. Świetny dribbling Francuza, dogranie po ziemi. Lautaro, jeszcze Firmino powstrzymany, Buraj ma dzisiaj dzień konia, broni wszystko co się da.
I wznawiamy grę od rzutu rożnego. Centra Lemara, nie ma główki, piłka przed polem karnym, gol, ależ uderzenie sprzed pola karnego. Nicolo Barella nie dał szans bramkarzowi i nareszcie Buraj został pokonany. No ale jak widzimy, Empoli to w drugiej połowie dyktuje warunki gry, rób na pole karne, pusty przelot zaliczyłem. Oj, dobrze, że był Van Heusden, a ostatecznie mam piłkę w rękach. Jedna z najgorszych interwencji w trakcie tych trzech sezonów. Kiese Thelin. Telin do środka, Usami z dystansu nad poprzeczką. Mało zabrakło, ale na szczęście strzał niecelny. Jest tutaj Sztulac w narożniku boiska. Nareszcie dośrodkował, ale piłkę udało mi się wypiąstkować. No ale widzimy, gracze Empoli ją zgarniają. Viti do środka, Crociata. Czy uderzy? Dogrywa strzał, poprzeczka, pusta bramka. Ale obrońca ratuje nam skórę. No ale jak widzimy, Empoli cały czas w posiadaniu piłki. Rób. Czy zagra do środka? Tak jest, Bajrami. Dobrze, Telin, ale strzał jednak nie do końca udany. No i ostatecznie ten mecz kończy się podziałem punktów. Oj, te 10 zwycięstw z rzędu, to powiem wam, w tym Interze widzę może być wyzwanie, skoro zaczynamy od remisu z Empoli. Ale kto wie, może to będą złe miłego początki, no bo ta drużyna na pewno ma potencjał, by walczyć i o Mistrzostwo Włoch, i o zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Skład mamy na każdej pozycji ciekawy. No i teraz to wszystko tylko zgrać. I możemy liczyć, mam nadzieję, na duże sukcesy, nawet większe niż w Monako. Ale do tej pory 3 punkty w 3 kolejkach. Oj, to chluby nie przynosi. No ale teraz możemy zobaczyć tabelę, no bo jak dobrze pójdzie, to zadebiutujemy dzisiaj w Lidze Mistrzów. A rywalem jest Borussia. Czy dostanę szansę? Tak jest, w podstawowym składzie. Czas pokazać, kto jest najlepszy w grupie. Wiadomo, to dopiero pierwsza kolejka, ale od razu mecz na szczycie. Roberto Firmino w indywidualnej akcji. Strzał broni to Kobel. Czy będzie dobitka? No niestety nie. Dobra interwencja Di Lorenzo. No i widzimy Witsel rozrzucił do boku Di Lorenzo. Di Lorenzo dośrodkowanie. Główka, pewny chwyt. Po to właśnie się ma klej na rękawicach. No i tutaj wznowienie, ale bardzo nieudane przejęcie piłki Modachu. Dobrze tutaj pograli Brandt i obroniłem to. Takimi strzałami się mnie nie zaskoczy. Forma jest. Oby doszusowała do tego forma zespołu. Centra na pole karne i kolejny raz wygrywam taką przebitkę. Ale to nie koniec. Guerreiro do środka, Bellingham. Simon Bellingham, jeszcze Akanji. Zagrywa na pole karne Julian Brandt. Julian Brandt zablokowany i przechwytujemy tą piłkę. Inter wreszcie w natarciu. Zobaczmy Lautaro. Lazaro, Valentino Lazaro gol, ależ uderzył Kobel, robił co w jego mocy, ale przy takich strzałach Szwajcar może niewiele. Dobre zgranie Barelli, Firmino, nie ma spalonego Lautaro, Lazaro gol, ależ on ma dzisiaj dzień konia. Druga bramka Austriaka, a Inter prowadzi w Dortmundzie już 2-0.
No ale jak widzimy, Borussia się nie podda. Haaland, dobrze tutaj zagrali. Malen obok bramki. No takimi strzałami nie pokona żadnego bramkarza. Dobrze Malen do Branda. Julian Brandt nad poprzeczką. Zdecydowanie gracze Borussii mają źle nastawiony celownik. Lautaro sam na sam 3-0. Takimi strzałami podbija się stadiony świata. A tutaj Inter bawi się na Signal Iduna Park. Guerreiro do środka, Malen, Brandt, rykoszet. Czemu mój bramkarz się nie rzuca gol? Chciałem interweniować, wychylałem drążek w tamtą stronę, ale nic to nie dawało. Coś mi się bramkarz zawiesił po tym rykoszecie i Borussia wraca do żywych. Pierwszy raz miałem taką sytuację, że mi się tak bramkarz zawiesił. Jeszcze Brandt i tym razem się nie zawiesił, więc można było interweniować, tylko rzut rożny po tym jakżeż groźnym strzale. No powiem wam, ten odcinek to takie lekkie fejle były. W poprzednim meczu z Empoli zaliczyłem pusty przelot, całkowicie mój błąd, a tym razem przez dziwny zawias gry nie mogłem się rzucić po tym rykoszecie. Chciałem wykonać interwencję, ale bramkarz stał jak zamurowany. No i niestety ta piłka wtoczyła się do bramki, ale ostatecznie odnosimy zwycięstwo, kto wie, jeszcze 9 zwycięstw i będzie kolejny archetyp. No 9 kroków, da się to wykonać, tylko wiadomo, trzeba mieć dobrą formę i przyzwoity terminarz. Jesteśmy liderem grupy, a terminarz zaczyna się w następnym odcinku od Juventusu, więc wcale tak łatwo nie będzie, ale przez trudy do gwiazd jesteśmy już w bardzo mocnym klubie. Liczyłem na taką ofertę i się na szczęście jej doczekałem. Inter to jest świetne miejsce do rozwoju. Możemy tutaj powalczyć i w lidze, i w Lidze Mistrzów, czyli na wszystkich dla mnie najważniejszych frontach. Czy uda nam się osiągnąć więcej niż w Monako? Może to być oczywiście też totalny niewypał. To przekonamy się już w następnych odcinkach. A następny odcinek z tej serii pojawi się na kanale we wtorek o godzinie 14, więc z tego miejsca zapraszam Was serdecznie za ten odcinek. Bardzo dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.